Oto projekt domu Royan 5, który posiada antresolę. Jego elegancki i nowoczesny zewnętrzny rys idzie w parze z dużą przestrzenią wewnątrz, którą zapewnia podniesiony sufit w salonie. Razem z kominkiem, wyjściem na obszerny taras i jadalnią, strefa dzienna będzie bijącym sercem Twojego domu. W pozostałej części znajdziesz dwie duże i wygodne sypialnie, łazienkę oraz garaż z kotłownią z opcją na paliwo stałe. Antresolę zagospodarujesz na swój sposób. Jest tam miejsce na studio, siłownię, strefę relaksu lub zaciszną sypialnię. Royan 5, łącząc prostotę formy, niski koszt budowy i utrzymania oraz przytulne i funkcjonalne wnętrze, stanie się idealnym rozwiązaniem dla Twojej rodziny.